Nastały mroczne czasy. Nasz świat nigdy dotąd nie napotkał większego zagrożenia. Doszło do zniknięć, morderstw, ale podkreślam, ministerstwo zachowało siłę. Zapewnimy ludziom bezpieczeństwo.
Znacie chyba naszego gościa, pani Charity Burbage, wielbicielka Mugoli i ich zwyczajów. Dość Nagini. Jakie wieści? Zakon już wie, że infiltrujemy ministerstwo. Przenoszą go dzisiaj. Zbyt wiele już było pomyłek, gdy w grę wchodził Harry Potter. Dzisiaj zabiję Harry Pottera osobiście. Avada Kedavra!
Wszyscy gotowi?
Kiedy dotrzemy do nory, będziesz bezpieczny.
Jeśli ktoś nas zaatakuje po drodze, śmierciożercy nie poznają, który z nas jest tym prawdziwym.
Szybciej, Harry! Uważaj!
Drętwota!
Szybciej, Harry!
Drętwota!
Dzisiaj umrze!
Hagrid, musimy wrócić i pomóc im.
Nie mogę, Harry! Mam cię dowieść w bezpieczne miejsce. Mnie nie dorwiecie!
Tutaj! Drętwota!
Jest ich więcej do nami! Dobrze, Harry!
Skąd wiedzieli, że tu będziemy?
Nie wiem, ale rzucaj zaklęcia, a ja będę prowadzić.
Z tyłu! Drętwota!
Rzucaj zaklęcia! Mam parę sztuczek w zanadrzu.
Hagrid, uważaj!
No to jazda! Ha, ha, to poczułem. Jest ich więcej!
Jeszcze trochę, Hagrid!
Odciąć ich!
Woda!
Macie
Nie złapiecie nas! Woda! Woda! Musimy się stąd wydostać! Woda! Woda!
Macie rozkazy!
Hagrid! Hagrid!
Z tyłu!
Nie złapiecie nas! Musimy się stąd wydostać!
Dzisiaj umrze! Drętwota!
Jeszcze trochę, Hagrid!
Przeklęci śmierciożercy! Drętwota! Uważaj z przodu, Harry! Harry! Co się stało? Gdzie oni są?
Nie wiem! A!
Co jest, Harry? Jesteś cały? Harry!
To on!
Co, Harry?
To Voldemort!
Jest ich więcej za nami!
Razem się nie wymknie.
Drętwota! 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 Hagrid!
Szybko! To Harry! Ron! Szybko, ocknął się! Harry. Harry, nic ci nie jest?
Co? Gdzie jestem? Gdzie Hagrid? Co z Voldemortem?
Nic mu nie jest, Harry. Hagrid żyje. Zakon rzucił zaklęcia ochronne na norę. Jesteśmy bezpieczni. Póki co.
Nie powinienem tu być, tylko narażam wszystkich.
Spokojnie. Nie możesz tak szaleć po tym wszystkim.
Poza tym nie ruszymy się stąd aż do wesela.
Wesela?
Billa i Fleur. Mieliśmy ci powiedzieć, ale byłeś dość nieprzytomny. Lepiej się przyszykuj.
Przecież nie możesz iść na wesele w tym stanie. Nie śpiesz się, Harry. Musisz wydobrzeć.
Ron ma rację. Skoro nie mogę iść na wesele, jak mam znaleźć inne Horkruksy? Dumbledore odszedł. Musimy dokończyć jego dzieło. Musimy zniszczyć Voldemorta.
Tak sobie myślałem, Voldemort, sami wiecie kto, ukrył duszę w Horcruxach, tak? A dwa zostały zniszczone, tak? Czy on wie, że część niego nie żyje?
Nie wiem. Znajdźmy pozostałe cztery i zniszczmy je.
Możemy pomówić o tym później? Nie wolno nam zepsuć wesela Billa i Fleur.
Witam, witam, miło was widzieć.
Kurczę, widać szaleństwo jest dziedziczne.
Kto to jest?
Ojciec Luny, Ksenofilius. Przywitajmy się. Popierał Harry'ego przez całe lato, podczas gdy prorok ignorował prawdę. Poza tym to może być nasza ostatnia szansa na rozmowę z Luną. To dziwne, do Hogwartu wrócą wszyscy oprócz nas.
Czy my się już gdzieś nie spotkaliśmy?
Dzień dobry, panie Lovegood.
A, ufam, że wie pan, panie Potter, że żongler zawsze wspierał Dumbledora za jego życia i takoż pana będzie po jego śmierci.
E, dziękuję. Czy Luna tu jest?
Zatrzymała się w tym uroczym ogródku, nawiedzonym wspaniałą plagą gnomów, czy raczej, jak brzmi ich poprawna nazwa, Gernumbli Gardensi. Możecie ich pogratulować panu Weasleyowi. Przed chwilą was szukał.
Dzięki. No, tak zrobię.
Pan Weasley musi tu być.
Jak niby mamy szukać Horcruxów, jeśli nawet nie wiemy, jak wyglądają?
Więc Dumbledore zdołał znaleźć dwa. Zniszczył pierścień i znalazł medalion.
No tak, ale nieprawdziwy, prawda?
Ale wyglądał jak prawdziwy. Gdzieś jest ten prawdziwy. Znaczy Horcrux.
Mój kumpel chodził z nią do Beauxbatons.
Poważnie? Szczerze, zaskoczyło mnie, że wychodzi za...
Panie Weasley? Chciał pan z nami mówić?
A, tak, tak, rzeczywiście, widzicie? Okazuje się, że Dumbledore coś wam zapisał.
Wszystkim nam?
Tak, tobie, Ron. Zostawił wygaszacz.
Hermionie egzemplarz baśni Barda Beedle'a. A tobie, Harry, znicza, którego złapałeś w pierwszym meczu Quidditcha. Dał ci też miecz Godryka Gryffindora. Ale ministerstwo upiera się, że Dumbledore nie mógł ci go zapisać. To i tak bez znaczenia, bo nie wiadomo, gdzie jest miecz.
Powiedział, do czego służą?
Obawiam się, że nie. No, to zanieście te rzeczy do swoich pokojów i pójdziecie na przyjęcie. Świętujemy, jest wesele, czyż nie?
Moja mama mi czytała baśnie Barda Bidla.
Jak bajki dla dzieci mają nam pomóc znaleźć Horkruksy?
Nie wiem. Może Dumbledore chciał nas pocieszyć.
Myślicie, że to wskazówki?
Czy przed weselem miał być pokaz fajerwerków?
Ministerstwo padło! Minister magii nie żyje! Nadchodzą!
Kryć się!
Szybko! Za to!
Drętwota!
Szybko! Kryć się!
Drętwota!
Musimy mieć osłonę! Za osłonę!
Drętwota! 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 Protego! Protego!
Tata musi być w namiocie. Drętwota! Drętwota!
Drętwota!
Drętwota!
Drętwota!
Myślisz, że zjawi się tu sama wiesz kto?
Gdzie są inni?
Wiejmy, stary.
Drętwota!
To szaleństwo!
Uważaj! Harry, musimy iść!
Minister nie żyje, mogą się tu dostać!
Harry, musimy się stąd wydostać!
Harry, musimy iść!
Impedimenta!
Harry, musimy uciekać!
Gdzie jesteśmy?
W Londynie. Shaftesbury Avenue. Musimy się przebrać. Proszę, wzięłam parę rzeczy na wszelki wypadek.
Wiecie, że każdy z nich może być śmierciożercą.
Skąd mieliby wiedzieć, że tu jesteśmy?
Zawsze umieli nas znaleźć. W wiadomościach Mugoli pełno katastrof, ale wiemy przecież, co to znaczy. Śmierciożercy.
Wzięłam pelerynę niewidkę, Harry. Pomyślałam, że się przyda.
Myślisz, że wszyscy są cali na weselu?
Była tam większość zakonu. Zajmą się wszystkimi.
Kto ci wygląda podejrzanie?
Nie wiem. Może ten koleżka z gazetami nie budzi zaufania.
Już tak późno? Tak?
Myślisz, że powinienem wziąć coś większego?
Myślisz, że wszyscy są cali na weselu?
Była tam większość zakonu. Zajmą się wszystkimi. Czy naprawdę sądzisz, że są tu śmierciożercy?
Lepiej się upewnić. No nie?
Czytałem w gazecie. Podobno znowu sprawiali problemy.
Może powinniśmy wyjechać.
Uwielbia mnie.
Musimy wszystko zrobić na następny tydzień.
Wiem, nic nie rozumieją, prawda?
Kup gazetę! Kup gazetę!
To nie śmierciożerca.
Czytałem w gazecie. Podobno znowu sprawiali problemy.
Mam później trochę czasu. Zależy, czy on zadzwoni.
Chcę mieć to już z głowy. Wtedy można...
Te dżinsy są przyciasne.
O, tak mi przykro. Następnym razem weź własne.
Czy ja wiedziałem, że się gdzieś wybieramy? Nie jestem mocny we wróżbiarstwie.
Nie o wróżbiarstwo tu chodzi, tylko o planowanie. Musimy planować, żeby sobie poradzić.
Sprzedawca gazet to mugol.
Tak, cóż. Lepiej być ostrożnym. Co z tą kobietą tam? Sprawdziłeś ją?
Ostro, pikantnie i bez grzechu. Zjedz w Big Bean Shack. Big Bean.
Uwielbia mnie.
O nie, zostawił mnie, zostawił mnie, o nie, o nie, mm, mm, mm. A ja mu na to, mm, pada, pa, pa. Czemu, czemu, czemu mnie?
Nie jest śmierciożercą.
Nowa restauracja, otwarcie, teraz pod nowym kierownictwem.